Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj z drugiej strony, bo stwierdziłam, że tak mi się nie chce ogarniać, a chciałabym te rzeczy porozkładać, więc Wam pokażę, tak trochę inaczej, ale takie moje zakupy z Polski, takie myślę, że jakby to powiedzieć, kupiłam wszystko, co jest mi potrzebne lub, Boże, jak ja mówię, po prostu czuję, że straciłam głos po kilku dniach po prostu na okrągło rozmawiania i przebywania z ludźmi, takiego gadania, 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 bez wytchnienia po prostu. Dzisiaj mam ochotę na taki dzień, gdzie po prostu mogę pomilczeć, więc mówię, nagrywam, robię sobie jakąś maseczkę, dobre śniadanie, chwilę pochilluję i siadam do komputera, żeby, wiecie, ogarnąć maile. Także jak mam trochę inny <clears throat> głos, no to mówię, to samolot plus kilka dni gadania, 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 gadania. Więc mam tutaj porozkładane właśnie rzeczy, które kupiłam w Rossmannie, w Empiku dwie książki, rzęski, tam zaraz Wam pokażę, coś też tutaj mam z Biedronki, prezent od Karoliny, więc zacznę od czegoś, co już od dawna chciałam sobie kupić. I tutaj też oczywiście można dostać tego typu wałki, bo to są wałki do włosów na rzep, w sensie rzepy, 6 sztuk. I ja je kupiłam w Rossmannie i były chyba dwa rozmiary, to jest ten taki rozmiar większy i po prostu nawet można takie lekko właśnie zwilżone czy suche włosy, takie wałki sobie nawinąć, jeśli macie ochotę lekko odbić grzywkę, więc ja myślę, że będę Wam pokazywała w jakichś następnych vlogach, jak ja właśnie te wałki sobie, nie wiem, zakładam, bo one naprawdę fajnie odbijają grzywkę. Ja sobie teraz też taką lekką grzywkę kurtynową odświeżyłam, więc takie wałki mi się przydadzą, a nie miałam. I nieraz też właśnie widzę Dorotę. Dorotka, jak oglądasz, to Cię pozdrawiam właśnie, że jak Dorota gdzieś jedzie, to sobie zakłada takie wałki, jedzie z nimi i ściąga przed, wiecie, przed samym, nie wiem, wyjściem gdzieś, nie wiem, na imprezę, do pracy, nie wiem, cokolwiek. Także wałki, fajna sprawa. I teraz tak, kupiłam w Rossmannie dwa kremy. Bardzo chciałam krem z Tołpy, który pokazywałam Wam jakiś czas temu w ulubieńcach, ale właśnie Rossmann, w którym byłam, nie miał całego asortymentu. No i tam właśnie powiem Wam, że latami za Rossmannem ciągnął się taki właśnie, ciągnęła się taka jakby, jakby to powiedzieć, historia, opowieść, że zawsze w Rossmannie chodzi za Wami pan ochroniarz, który z góry zakłada, że coś pewnie ukradniecie i po prostu patrzy wam mega na ręce, że nie można nic nagrać i tak dalej. Ja wiem, bo sama parę razy takie właśnie zjeby dostałam od pana ochroniarza w Rossmannie, w różnych, czy to była Jaworza, Katowice, czy Warszawa, to po prostu to było takie na zasadzie robię zakupy i wychodzę, za długo nie stoję przy jakiejś półce, ale powiem wam, że w Jaworznie jak byłam właśnie chyba w dwóch albo w trzech, w dwóch chyba Rossmannach, może w trzech, straciłam rachubę. To były tak świetne, tak fajne ekspedentki, tak miłe, takie po prostu na zasadzie, że nie czujecie pretensji, że ktoś, nie czujecie takiego vibe'u, że ktoś ma pretensje o to, że jest w pracy i że opytacie go o zdanie i o poradę, także mówię o tym, bo naprawdę byłam bardzo pozytywnie zaskoczona, więc tutaj właśnie mówię do Pani, że chciałabym jakiś taki mocno nawilżający, przeciwzmarszczkowy krem i ja nie patrzę na cyfry, no bo tutaj jak widzicie piszę 60+, ja jestem przed 40, ale chciałam coś takiego właśnie bardzo mocno nawilżającego i tej marki nie znam, nigdy nie używałam i właśnie ta pani mi poleciła właśnie ten krem, to jest odmładzający krem, poprawa gęstości skóry twarz, szyja, dekolt na dzień i na noc. I tutaj właśnie jak sobie patrzyłyśmy, co jest w składzie, to peonia, 24-karatowe złoto, kwas hialuronowy, jakiś tam bioretinol kompleks 2,5%, także zapowiada się całkiem fajnie. Ja tych kremów na razie nie otwieram, bo jeszcze mam, ale chciałam sobie kupić coś takiego, że powiem jakby do mojej półki z zapasami, czego tutaj nie dostanę, więc to jest pierwszy krem, który kupiłam. I zobaczyłam też właśnie ten krem z Tołpy i to jest ta chyba seria właśnie chyba, o, tutaj jest, fajnie, właśnie fajnie, że jest i po angielsku, i po polsku. Komórki macierzyste, siła odmładzania, elastyczność i wygładzenie zmarszczek, krem do twarzy na noc. Także ten krem sobie też kupiłam. To może Wam pokażę. O, jakie ładne opakowanie, patrzcie, taki ala, to jest plastikowe, ale wygląda jak korek. Więc ja markę Tołpa bardzo lubię, jeśli miałabym, już kiedyś to powiedziałam, że jeśli, nie wiem, zgubiłaby mi się moja, nie wiem, torba z kosmetykami, to poszłabym do Rossmanna i wybrałabym wszystko z Tołpy, bo to jest taka marka, że naprawdę te rzeczy mi się sprawdzają. Także dwa kremy z Tołpy. W Rossmannie też kupiłam coś, czego już bardzo długo nie miałam, to oliwka z Hipa, także mam ochotę się troszkę pooliwkować. Te Johnsony to po prostu po tym mi pęka skóra i masakra, ale tutaj właśnie ta oliwka to było coś fajnego. No ale teraz zaczyna się taki okres, że się trochę tej ręki pokaże, tej nogi, więc fajnie, że ta skóra była nawilżona. Także zmienili opakowanie, ale oliwka z Hipa to też taki hit YouTube'owy chyba od 2016. Nie dla mnie, a dla mojego właśnie syna wzięłam, to jest tonik srebro koloidalny, bo to jest fajny produkt właśnie dla osób, które mają problemy właśnie z trądzikiem, które potrzebują właśnie czegoś fajnego, co złagodzi właśnie te takie stany na skórze. I tutaj właśnie oczyszcza i pielęgnuje skórę, łagodzi podrażnienie do pielęgnacji skóry trądzikowej, czyli coś właśnie, co mojemu Tofi to ja, Szymonowi jest potrzebne. Pozostawia skórę czystą i zmatowioną, zawiera zawartość srebra 50 ppm. Nie wiem, co to znaczy, ale w każdym bądź razie odpowiedni do pielęgnacji cery z nadmiarem sebum. Także To jest coś, co już kiedyś właśnie było mi polecane właśnie na takiej skóry trądzikowej, więc może też sobie możecie sprawdzić. W cenie regularnej w Rossmannie 20 zł ten produkt kosztował, także mam nadzieję, że się sprawdzi, bo mam jakieś tam toniki, ale myślę, że to będzie kolejny fajnie, bo w formie mgiełki, więc będzie bardziej wydajny. Ja nigdy toników czy hydrolatów nie wylewam na wacik, tylko wylewam na wierzch dłoni i wciskam mu w buzię albo psikam bezpośrednio na twarz. Także coś takiego, drodzy Państwo. No i teraz szał ciał, jak chodzi o jakieś takie saszetki. Więc tak, zawsze jak jestem w Rossmannie, to biorę sobie jakieś kapsułki. Więc to jest taka moja tygodniowa kuracja albo coś fajnego, chociaż może sobie to właśnie zostawię na jakiś wyjazd. Takie kapsułki z Q10, kapsułki pielęgnacyjne z Isany. Także ja też bardzo, jak wiecie, może lub nie, to wam powiem, że uwielbiam absolutnie ceramidy od Elizabeth Arden, te klasyczne. One mi się rewelacyjnie sprawdzają i właśnie to jest fajny rodzaj produktu, który można zabrać na wyjazdy, bo bierzecie sobie właśnie takie gotowe porcje, nie musicie nic odlewać, nie potrzebujecie pojemników, więc myślę, że warto mieć coś takiego po prostu gdzieś tam w domu, taką zapasową, wiecie, porcję kapsułek, także to sobie może właśnie wezmę na wyjazd, jak będziemy gdzieś na wakacje jechać czy coś, a tutaj takie na noc, jak wskazuje tutaj nam grafika. Jakoś to super tanio nie wychodzi, myślę, że to nie byłaby taka moja regularna pielęgnacja, że tylko jakby lecę na kapsułkach. Nie, myślę, że bardziej opłaca się kupować kremy, ale taki bajer, szmajer raz na jakiś czas to super sprawa, ale jeśli nigdy nie używaliście właśnie z... O, sorki, ja ze wstrząsy. Ceramidów właśnie od Elizabeth Arden, tych klasycznych, nie tych z witaminą C czy z retinolem, tylko klasyczne ceramidy, to bardzo, bardzo polecam. No i teraz porcja maseczek. Stwierdziłam, że wezmę rzeczy, których wcześniej nie używałam, które bym sobie chciała przetestować, więc sobie też pewnie dzisiaj coś nałożę, bo po jaworznickiej wodzie mam suchą buzię, swędzi mnie cały dziób i po prostu mam ochotę sobie nałożyć coś mocno nawilżającego, a skończyłam się, nie mam już tej maski z L'Oreala, także coś sobie tutaj wybiorę, więc mam tak, Biotanic, liftingująca maska na tkaninie, złoto kompleks peptydów, ujędrnia, redukuje zmarszczki, intensywnie nawilża. Może to, chociaż mam to bardziej coś takiego, właśnie nie wiem, czy w kremie, czy w płachcie, zobaczymy. Tutaj mam maseczkę z Bielendy, nawilżająco rozświetlająca, to też może być coś fajnego. W ogóle fajne opakowanie, takie jakby gumowo, fokus tutaj jest, gumowo-plastikowe, więc Ciekawa jestem. Tutaj jeszcze też z marki właśnie ta Biotanic. Wygładzająca maska w tkaninie, delikatnie złuszcza, wyrównuje kolory, wygładza zmarszczki. Kwasy AHA i kwas hialuronowy, to też coś fajnego. Tutaj maseczka z Ziai. Tutaj Ziaja jest gdzieś tam w polskich sklepach, chociaż tutaj te maski też nie są drogie, bo one są w polskim sklepie często 3 za funta albo jedna za 49p, także jakby różnica jakaś praktycznie nie była, różnicy praktycznie w ogóle nie było. Eveline, ampułka redukująca zmarszczki, ujędrniająca, kolagen złoto, wszędzie to złoto, widzicie? Czyli przy pewnym wieku już złoto. Także z Eveline maseczek chyba nigdy nie miałam, przynajmniej sobie nie przypominam, ta jest 15-minutowa, taka tradycyjna w kremie. Jak coś używałyście z tego, to oczywiście dajcie znać, jestem ciekawa, jaka jest wasza opinia. Tołpa to też jest coś, co bardzo, bardzo lubię, 10-minutowa maseczka zatrzymaj czas, maseczka odmładzająca z peelingiem 2 w 1, także miód, masło kokum, masujące pestki moreli. Brzmi intrygująco. Także Tołpa. Tutaj z Eveline, chociaż może miałam jakieś maseczki z Eveline, nie pamiętam. Odmłodzenie i znowu 24-karatowe złoto, maska przeciwstarzeniowa. Wygładza, odmładza, poprawia gęstość skóry. Tylko mam nadzieję, że to nie będzie żadna maseczka typu peel off, bo peel off to jest po prostu zło dla waszej skóry, bo można dostać naprawdę zapalenia mieszka włosowego, to jest wyrwanie włosów ze skóry, to jest podrażnienie skóry, przy skórach wrażliwych to jest po prostu katarzis, więc żadne maski typu peel off, więc mam nadzieję, no też tutaj nie było żadnej informacji, że peel off, więc tego nie kupujcie, tego wam nie polecam. Janda, redukcja zmarszczek, maska ampułka na każdą porę dnia. O to może to. Odbudowa, wygładzenie, zagęszczenie, siła ampułki peptydowej, dwie aplikacje. I to też było w fajnej cenie, bo to właśnie, widzicie, dwie saszetki po 5 ml, czyli myślę, że tak naprawdę fajnie. Dalej, co my tutaj mamy? Tołpa, otulający kokon, maseczka ultra nawilżająca na twarz i szyję, też na dwa użycia, także super, fajnie. Będę miała co testować. No po prostu zrobiłam sobie fajny, fajny zapas i tu jeszcze jedna maska z Tołpy na noc. Nawilża, działa antyoksydacyjnie, przywraca komfort. Tylko zastanawiam się, czy to jest taka maseczka, którą zostawiamy na noc. Nanieść cienką warstwę na oczyszczoną twarz. Pozostaw na całą noc. Aha, czyli to jest taka maseczka, w której śpimy. Okej. Dobrze. Dobrze, drodzy Państwo, myślę, że muszę Was troszkę przesunąć, żeby było mi Łatwiej tutaj dalej pokazywać. Więc też taka moja tradycja to jest kupienie w Rossmannie z Calypso takich gąbeczek właśnie z celulozy. To są bardzo fajne takie właśnie płatki, którymi sobie ściągam maseczki, więc jeśli mam maseczki w kremie, które należy zmyć, czy jakieś takie maseczki glinkowe, to nagrzewam sobie taką właśnie gąbeczkę, zmywam, później pod wodą ją czyszczę, wiecie, odciskam, ona wysycha i używam. Naprawdę mam je na bardzo, bardzo długo, mega, mega je lubię. Właśnie głównie używam ich do ściągania maseczek, ale też do ściągania na przykład peelingu tego z The Ordinary z kwasem tym BHA i AHA. Tutaj jeszcze z Waszego polecenia, Ewa też mi pisała, żebym złapała. Coś, co myślę, że większość z Was już zna. Ja tak nie siedzę teraz w beauty, YouTubie, nie znam tych nowości i tak dalej, ale dużo osób właśnie pisało, że Ania, musisz przetestować, lubisz rzeczy w kremie, to po prostu bierz i się nie zastanawiaj. Także tutaj mamy 4 w jednym, jak to z Eveline, tam nie może być po prostu jedna funkcja, tam jest 100 w jednym, tutaj akurat jest 4 w jednym, ale mamy róż i pomadka. I tutaj mamy odcienie właśnie, już Wam powiem, gdzie one są, te kolorki. Jezu, ślepa jestem. Pewnie na przodzie gdzieś. Nie. O, tutaj mam dwójka i trójka. Więc dzisiaj tego otwierać nie będę, jeszcze nie będę tego swatchować, ale stwierdziłam, że one dwa razem wymieszane będą bardzo ładnie wyglądać, bo tu mamy taki zgaszony róż, coś takiego bardzo ładnego nudziakowego, dosyć neutralnego, nie jest to ani za różowe, ani za brązowe. Tutaj też pisze, że niby to jest do ust też, tak? Ale ciekawe, czy zastygają. Nie wiem, zobaczymy. Ale też kilka osób na TikToku widziałam, że robiło porównanie, że to jest tak fajne jak te z Rare Beauty, których nie miałam, tylko że tu można dać dwie kropki rozblendować, a tam jedna kropka już wystarczy, tam im mniej, tym lepiej. Także zobaczymy. Nie było na żadnej promocji, chyba po 30 zł. I teraz tak, w Biedronce, to już wcześniej poprosiłam Kasię, żeby mi kupiła. Chciałam jeszcze się cofnąć po ciemniejszą wersję, ale chyba na stronie kurde, Lady Makeup UK, czy chyba tak, sorry, wyszłam z kadru. Można kupić też ten podkład właśnie Bell i Lumi, bo ten odcień 02 to jest mój taki całoroczny. A ja teraz zaczynam trochę używać samopalacza, więc do samopalacza potrzebuję coś ciemniejszego. I to jest podkład, który absolutnie uwielbiam już od kilku lat. Zużyłam kilka ładnych opakowań. W regularnej cenie on jest jakieś 12-13 zł. W internecie, na tej właśnie stronie Lady Makeup widziałam go chyba za 3-4 funty, więc no, praktycznie to samo. W ogóle zawsze mówię, podkład tańszy niż kawa w Starbucksie. A on jest taki lekko kryjący, rozświetlający, bardzo też się ładnie na mojej skórze utrzymuje, ale też potrzebuję właśnie coś ciemniejszego. Także dwójka to jest taki mój kolor całoroczny, bo ten, który mam teraz, to już mam taką końcówkę, że cieszę się, że mi że mi wystarczył do wyjazdu, to chciałam powiedzieć. Więc to również idzie do moich zapasów, ale muszę kupić jeszcze ciemniejszą wersję, więc tak naprawdę nie musicie w Polsce kupować czy prosić kogoś o wysyłkę, bo też tutaj w UK można dostać, na eBayu też można dostać, więc myślę, że ktoś ma ochotę, to nie będzie problemu z dostaniem. I tutaj w Biedronce też myślę, że takie YouTube'owe klasyki z Garniera, bo Garnier oczywiście w UK jest, ale nie ma tych produktów, więc sobie wzięłam włosy bardzo zniszczone, odżywka odbudowująca i to są naprawdę mega fajne produkty. On chyba był po 12 zł czy coś takiego, także mówię, a wezmę, przypomnę sobie, zobaczymy, jak mi się teraz będą sprawdzały te odżywki na moich włosach. I tutaj to jest ta też włosy bardzo suche, także bardzo zniszczone, bardzo suche. Ja nie mam włosów, myślę, ani bardzo zniszczonych, ani bardzo suchych, ale mam włosy, które są po fryzjerze, mam włosy, które są lekko gdzieś tam rozjaśniane, nie są zniszczone, ale tego typu produkty używam, żeby te włosy wyglądały na ładne, zdrowe, piękne i w ogóle. Więc dwie odżywki tutaj sobie kupiłam. I od Karoliny dostałam właśnie dwa kosmetyki, których nigdy wcześniej nie używałam. I to jest właśnie polska marka, także Karolina mi tutaj bardzo rekomendowała ten produkt. To jest taki kosmetyk, który właśnie używamy na noc, więc za jakiś czas pewnie jak otworzę... A, fajno, nawet nie otwierałam go. Jak to wygląda. Ale ładna, bardzo ładna buteleczka. Fajna i pompka. Przeciwstarzeniowe, rozświetlające serum z witaminą C. Na noc. O, to super sprawa. Myślę, że za niedługo będę sobie używać, ale póki co to idzie do moich zapasów. Także to dostałam od Karoliny i dostałam też z Veoli produkt właśnie taki pod oczy, treatment, czyli coś takiego mocniejszego, jak dobrze rozumiem, od kremu. O, także tutaj, nawet nie mówię, nie otwierałam tego. Za długie te paznokcie, już się nie mogę doczekać, aż, oj, aż się, ale by mi poleciało, aż pójdę je obciąć. Bardzo delikatny zapach, mam nadzieję, że będzie mocno nawilżający, bo mówię, po tych paru dniach na śląskiej wodzie moja skóra woła o pomstę do nieba. No i teraz tak, tam z tyłu jak widać, widać, nie widać, o, siup, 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 mam rzęsy. I to są rzęsy z Luxury od Magdaleny Sak. Przy okazji robienia sobie takich zapasów na kępki chwyciłam też klej Duo, ale to jest już ta zmieniona formuła, bo i tak, pomimo że on zastyga niby na przeźroczysty, to i tak widać takie lekko białowe kulki na rzęsach, bo nawet <laughs> Nina mi mówi, ciocia, widać ci ten klej, a jak widać? Że on nie zastyga na czarno. Mówi, no widać. Także No tutaj mówię, to jest jak jest, ale ogólnie duo bardzo, bardzo lubię. Były też inne tam kleje widziałam. I jeszcze powiem tak, że na stronie, już nie raz to mówiłam, ale przypomnę, że jeśli kupujecie coś na Moi Store u Magdaleny Sak i możecie sobie tam wygenerować właśnie zniżkę, jeśli robicie makijaże, zajmujecie się właśnie taką branżą beauty, to tam możecie bardzo taki prosty proces weryfikacji przejść, żeby uzyskać zniżkę. I ja te rzeczy kupiłam ze zniżką, bo już kilka lat temu sobie ją tam wyrobiłam, więc jak robię takie lekkie zapasy rzęs teraz dla siebie, to też ta zniżka mi weszła, także <laughs> nie pogardziłam. Więc to są moje ulubione, takie na co dzień rzęsy. I to jest ta seria Goldline. I ja tutaj właśnie mam standard C10, 11 i 12. Wzięłam sobie właśnie kilka paczek. Jak jeszcze coś tam miałam, jakieś tam dwunastki, więc tylko tak wzięłam jedną paczkę jeszcze tam awaryjnie. Więc głównie jedenastki, powiedzmy jedna, jeśli chcę to zrobić na szybko, bez myślenia, to daję same powiedzmy 3 dziesiątki, a jeśli chcę sobie gdzieś tam lekko wymodelować bardziej to oko, ten kącik, to daję dwie jedenastki, jedną dziesiątkę. I pięknie to wygląda. I to jest taka wersja bardziej na bogato, do mocniejszych makijaży. To jest ten Skren Extreme Volume i tu właśnie mam C10 i C11. Kilka paczek. Tutaj też w tych jest więcej rzęs, bo to jest chyba 120 rzęs, więc te też są droższe, no ale to jest o wiele więcej rzęs. Ale można teraz właśnie sobie zobaczyć z bliska, jaka jest różnica. Te są o wiele delikatniejsze, one się bardzo ładnie blendują pomiędzy moimi rzęsami, ale chcę taką wersję na bogato i chcę te rzęsy bardziej jakby tak, bo tymi mogę tak lekko sobie zagęścić, a tym już bardziej jakby wyklejam. Bo tu gdybym do takiego codziennego makijażu dała sobie dwie, trzy kępki, to one by mi dawały efekt takiego bardziej cienia na moich rzęsach. Ja mam dosyć dobre rzęsy, jak są też mocno wytuszowane, ale to jest bardziej do wyklejania na moich rzęsach, a to do zagęszczania. O, wyłączyło mi się, więc te nie są dla mnie właśnie na zewnętrzny kącik, zresztą już to powiedziałam, wytłumaczyłam, jak ich używam, ale ogólnie bardzo lubię te rzęsy, mega mi się fajnie sprawdzają. Widziałam, że tam też są teraz takie jeszcze nowe, jakieś bardziej fikuśne kształty. Też z tego, co mi Dorota mówiła, to są chyba takie ala kępki, że po kilka jakby w rzędzie tych rzęsek jest, tak rzęsek, rzęs po prostu jest, więc bardzo lubię, bardzo Wam polecam i ja sobie nie zawsze, ale mam ostatnio taki vibe, że nawet na co dzień dołożę tą minutę ekstra do makijażu, sobie kilka tych rzęs dorzucę. Na lotnisku jeszcze też, właśnie na Luton, kupiłam sobie pędzelek. Już od dawna myślałam o takim, że chciałam taki zamykany, jakiś fajny, porządny pędzel, który będę mogła mieć właśnie w kosmetyczce do przypudrowania się, bo przez to, że robię sobie teraz o wiele delikatniejsze makijaże, nie są jakieś bardzo, nie wiem, zmatowione i mam ochotę czasem na coś, na coś. Mam ochotę po prostu ten makijaż odświeżyć, to stwierdziłam, że wygoogluję sobie temat takich pędzli do torebki. Marzy mi się pędzel z Hakuhodo, ale nie wiedziałam, gdzie mogę go dostać.
Pamiętam te pędzle dawno, dawno temu, jak jeszcze oglądałam Katosu i ona pokazywała te pędzle. Tak mi się wydaje, że to u niej widziałam, ale chyba w Selfridges albo w Harrodzie, gdzieś takim właśnie rzemepę domu handlowym w Londynie można te pędzle dostać, ale mówię, chcę coś takiego na już i zobaczyłam właśnie, że Chanel ma taki pędzelek, także to jest pędzelek tego typu, że wiecie, otwieracie, dajecie sobie, on jest bardzo miękki, on jest bardzo miękki, to właśnie taki pędzel typowy do przypudrowania, także już go też tutaj używałam, też sobie go dzisiaj zaraz przepiorę, więc coś fajnego do torebki, bo o, cyk, to się nie otworzy tutaj, o, pięknie, elegancko, wiadomo, przeprać to trzeba, ale taki pędzel do torebki, który nie zafajda mi torebki w środku, ani innych rzeczy, bo czasem wcześniej sobie po prostu tak rzucałam luzem jakiś pędzel, jeśli potrzebowałam puder, także bardzo fajny, myślę, że świetna rzecz na prezent. Jeśli znacie kogoś, kto się właśnie maluje i lubi sobie gdzieś zrobić jakieś poprawki w ciągu dnia, to myślę, że nie pogardzi taka osoba takim prezentem. Także byłam właśnie zadowolona, że na lotnisku mogłam go dostać tak od ręki. Chciałam też na lotnisku kupić okulary, o których Wam mówiłam, że je zgubiłam, to z Ray-Bana, ale jakoś tak mierzyłam parę tych okularów, nie byłam przekonana, czy to są te, które wtedy miałam, bo było dosyć dużo podobnych modeli, ostatecznie nie kupiłam tych okularów. I już Wam o to właśnie wspominałam, ale powiem jeszcze raz, że jeśli chcecie kupić jakieś okulary, które są markowe, czy to dla siebie, czy na prezent, czy wiecie, że ktoś, nie wiem, ma urodziny i ktoś marzy o okularach i się składacie, cokolwiek, lub po prostu macie budżet na to, żeby wydać tak ona okulary, bo każdy z nas ma inne potrzeby, chęci i ochoty, to na lotniskach można kupić te okulary 30, 20% to jest taki standard. Ja mierzyłam okulary na takiej półce, gdzie było minus 30%, a też niektóre okulary widziałam minus 40, 50%, także naprawdę można złapać okazję, jeśli właśnie macie ochotę na tego typu okulary. Tak tylko mówię, wiem, że to nie każdego interesuje, ale zawsze też później mam komentarze, o dzięki, że dałeś znać, bo poczekałam i zaoszczędziłam. O to chodzi, po to to mówię. Po to to mówię. I teraz tak, trzy ostatnie jakby rzeczy, które kupiłam, dwie kategorie, to chciałam właśnie ostatnio kupić kolczyki. Mega właśnie podobały mi się kolczyki takie, które są a la Bottega, takie jakby grube, profilowane łezki, ale oczywiście nie chciałam tego typu kolczyków. Też nie chciałam jakichś kolczyków typu z Amazon, czy z AliExpress, czy z eBaya, które po jednym noszeniu będą szare, sine do wyrzucenia. A znalazłam właśnie coś jakby w takim vibe'ie, w takiej nucie w marce Yes. I one są bardzo ładne, wyglądają tak, bo to są właśnie kolczyki, takie wkrętki.
Nie wiem, czy one tutaj mają jakiś... Kurde, gdzie mam rachunek? Dobra, pani powiedziała, że mają 2 lata gwarancji, ale żebym zostawiła w razie czego paragon. Ale możecie sobie zobaczyć. O, to jest jakaś najnowsza kolekcja. One teraz tyle co... <laughs> Pod paznokcie. One teraz tyle co niedawno się pokazały w sklepach. Więc dla mnie one mają taki vibe jak takie właśnie clips z lat 90., takie jakby dwa kolczyki. Mierzyłam je, są lekkie, bardzo ładnie wyglądają. No, prześliczne. Myślę, że będą mega, mega efektowne. I ostatnie rzeczy, które kupiłam, to książki. Znowu Empik w Jaworznie, w Galenie. Przemiłe dziewczyny, przefajna obsługa. Chciałam właśnie Justyny Kopińskiej książkę, czy Bóg wybaczy siostrze Bernadecie, ale czekajcie, tak się nazywa, bo tutaj też jest z tyłu. Czy Bóg wybaczy, tak, siostrze Bernadecie, ale nie było akurat tej książki, była tylko na zamówienie, a to mówię, że to może coś mi innego poleci i tak dalej i właśnie mówię, o tutaj też jest właśnie Kopińskiej Obłęd, to tej książki nie czytałam, czytałam właśnie te dwie pozostałe. Polska odwraca oczy, naprawdę, bo to jest zbiór reportaży, z nienawiści do kobiet, też naprawdę ciekawe książki, więc jeśli lubicie reportaże, to to jest taka książka na zasadzie książka do samolotu, bo zobaczcie, to jest bardzo duża czcionka, to się mega szybko czyta. Taka książka, albo nie wiem, gdzieś nie wiem, na jedno popołudnie, jak ja to mówię. Także kupiłam właśnie Obłęd i mówię, a może coś mi pani jeszcze poleci i tak dalej. I naprawdę widać było, że właśnie ta dziewczyna, która mnie obsługiwała i że czyta książki i od razu wiedziała, co polecić i po prostu mega, także mówię, byłam bardzo, bardzo mile zaskoczona właśnie obsługą i ludźmi, że mówię, nikt nie miał pretensji o to, że o coś go pytam i że proszę go o jakąś poradę. Także wzięłam Co mówią kości, jeszcze chyba jest Co mówią zwłoki, ale nie było, o tak, to właśnie Co mówią zwłoki. Nie trzeba czytać jednej, żeby przeczytać drugą, one jakby tak, wiecie, to są dwie oddzielne książki Mroczne tajemnice zbrodni. Także tutaj już mamy coś grubszego, ale fajne jakby okłady, lubię takie bardziej miękkie okładki, więc jestem mega zadowolona, że coś nowego do mnie trafiło. Też jakaś tam promocja była, ta była za 49,90, a ta chyba cena okładkowa 34,90, ale były jakieś tam zniżki, kupony, coś tam, tam Kasia sobie jeszcze odbiła kartę Empik, więc miałam tam dodatkową jakąś zniżkę, więc kryminały, reportaże bardzo, bardzo lubię. Też często na YouTube jak oglądam kanały kryminalne, na przykład często bardzo Olga Herring poleca jakieś książki, więc Maniek, to tylko ja! Więc cieszę się, że mogłam sobie właśnie też coś przywieźć. Także to całe moje zakupy. Myślę, że ten film jest dosyć długi i myślę, że nikt za moją twarzą nie tęskni, bo każdy wie, jak wyglądam, więc taka forma <laughs> taka forma zakupów, mam nadzieję, że też Wam przypadnie do gustu. Ja to teraz rozkładam na miejsce, chowam gdzie mam chować, robię sobie właśnie śniadanie, siadam za chwilę do komputera, także będzie mi bardzo miło, jak zostawicie kciuka do góry, a my się widzimy.
A my się widzimy za niedługo w kolejnym filmiku, także buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa!